Witajcie w specjalnym, krótkim, mam nadzieję, dodatkowym filmiku off-topowym prawie. Słuchajcie, chciałam wam powiedzieć tylko jedną sytuację, mam nadzieję mówić dosyć krótko. Mianowicie, w niedzielę, będąc na spacerze z tym oto osobnikiem, znalazłam błąkającego się, ewidentnie zagubionego psa. No i co? Po jakimś półgodzinnym poszukiwaniu, czy gdzieś dookoła nie ma kogoś, kto go szuka, nie ma właściciela, jako że się dobrze go dogadywały, zabrałam psiaka do domu, żeby w ogóle z chęcią właśnie powiadomienia w ogóle kogokolwiek, jakiś jednostek, że znalazłam psa czyjegoś. No i przede wszystkim udania się do weterynarza. Bo tak, mając wielką nadzieję, że pies miałby mikrochipa, który jest usadowiony. Dobra, zazwyczaj po lewej stronie, ale jako że siedzi tak, to wam pokażę mniej więcej tutaj, tylko że po lewej stronie. Zazwyczaj. Takie małe ziarenko ryżu. Z tym, że poszłam z tym psem do weterynarza, byłaby po prostu chwila, oni by to odczytali, był wiadomy numer, wiadomy numer telefonu do właściciela, kim w ogóle jest właściciel i gdzie mieszka. I można bez problemu zadzwonić do właściciela, albo ewentualnie nawet od razu oddać psa do mieszkania. I nie ma problemu. Niestety sytuacja była taka, że pies nie miał mikrochipa. No ale to potem. Najpierw w ogóle jeszcze były takie problemy, że chciałam się dodzwonić w ogóle do schroniska, żeby ich poinformować, że znalazłam psa, tak, żeby oni wiedzieli, że jak ktoś będzie szukać, to ja go mam, on jest u mnie. Ale niestety dzwoniłam na dwa podane numery przez jakieś 3 godziny, z 10 razy, ani razu nie odebrali. Więc bardzo, bardzo mi smutno z tego powodu. Potem chcąc sprawdzić chip u weterynarza, oczywiście była to niedziela, około godziny 17, więc większość lecznic była nieczynna, trzeba było się przejść na piechtę do całodobowej, więc zabrałam psa i poszłam. <laughs> No i oczywiście, jak mówiłam, chipa nie miał i się zaczął problem, ponieważ po pierwsze nie ma jak powiadomić właściciela, bo nawet schronisko też nie odbierało. No niestety może się zdarzyć taka sytuacja. W związku z tym ostatecznie jednak trzeba było zadzwonić na Straż Miejską, na Ekopatrol, żeby przyjechali i zabrali psa do tego schroniska, no bo żeby było w ogóle jakieś wiadomo, gdzie on jest. To jest tak inaczej nikt by się nie dowiedział, gdzie on jest. No poza jakimiś ogłoszeniami na Facebooku i w ogóle takimi ogłoszeniami na słupach czy coś, no nie? No ale ten, tak żeby gdzieś był jakiś w jednostkach jakiś o nim ślad. No na szczęście już się wszystko udało, oprócz tego, że czekałam na Straż Miejską, żeby w ogóle przyjechali po tego psa z 2,5 godziny. No, ale dobra, zabrali go. Wczoraj około chyba 23 się dowiedziałam już, że pies został odebrany przez właściciela. Więc na szczęście skończyło się dobrze. Nie wiem, czy ktoś może zobaczył to ogłoszenie, czy się gdzie jak dowiedział, czy po prostu szukał tam, gdzie lądują psy zgubione, jak ktoś je znajdzie, czyli właśnie w schronisku, tym takim miastowym, jakby to powiedzieć.
I na szczęście się udało wszystko i pies został znaleziony, odnaleziony przez właściciela. Ale słuchajcie, taka jedna prośba. Naprawdę, jeżeli nie macie zaczipowanego zwierzaka, to zróbcie to. Bo wiecie, ile by było problemów mniej, jeżeli zgubiłby się ten pies. SMS. <laughs> Dobra. Jeżeli zgubiłby się ten pies i poszłabym z nim do tego weterynarza, okazałoby się, że miałby chip i byłby praktycznie problem z głowy, bo od razu jest kontakt z właścicielem. A nawet jeżeli ktoś po prostu by znalazł takiego waszego psa i nie poszedł z nim do weterynarza tego sprawdzić, to po zadzwonieniu na straż miejską oni przyjeżdżają i pierwsze co robią, sprawdzają, czy zwierzak ma chip. I jeżeli by miał, to na zdrowie, to od razu odwożą go do właściciela. Bez w ogóle kontaktu z tym schroniskiem. Nie zawracają sobie tam głowy i im, i sobie, i zwierzakowi przede wszystkim. No. Ale się rozpędziła, bo jestem taka trochę zdenerwowana w tym temacie. No. Bo słuchajcie, jest marzec. W marcu zazwyczaj, nie wiem jak u Was, gdzie tam jesteście, ale w Warszawie zazwyczaj w marcu jest bardzo dużo akcji. Czyli gdzie jest, nie tylko w marcu, ale w marcu najczęściej. Gdzie są przede wszystkim darmowe chipowania, albo na przykład są jeszcze darmowe kastracje czy sterylizacje, albo jest duża zniżka na to, więc warto korzystać. I po prostu się wszczepia i w momencie, kiedy się zwierzak zgubi, no a no nie wiadomo... Zostaw mikrofon. A nigdy nie wiadomo, co się może stać, no nie, no bo jakby okej, no zakładam, że mój pies jest super ubezpieczony, ma super szelki, z których nie wyjdzie. To jest ważna rzecz, żeby pies na przykład nie uciekł z obroży. Nawet jak na obroży ma wtedy adresówkę, jak wyjdzie z obroży, to nic to nie da. A z chipa nie wyjdzie. No. Więc taka apel. Chipujcie psy. Koty też.